Oh yeah! Siemano wam wszystkim ludziska, z tej strony Solak i witam was w tym audiologu. Ludziska, dzisiaj bardzo krótko, żeby nie przedłużać, e, miałem robić z tego materiał wideo, ale pomyślałem, a pociula, będzie tak i wygodniej, i szybciej, prawda? I może się więcej to ludzi obejrzy, choć, no dobra, różnie z tym bywa, ale e, wydaje mi się, że, że po prostu szybciej to zobaczycie i, i wysłuchacie. Em, Także ludziska, e, krótka informacja, konkurs robię e, do końca, do końca świąt. Także macie jakiś tam miesiąc, niecały. E, Do wygrania oczywiście jest, kurde, stałem z tym oczywiście. E, Do wygrania jest Mirror's Edge mm, na platformę Steam, to jest e, klucz. Mm, I ludziska, mm, tak, to jest e, pewnie jak e, większość, znaczy część z was pewnie wie, o co chodzi. E, Jest to klucz, który został nieodebrany przy poprzednim konkursie, e, dlatego mam tylko ten jeden do, do właśnie, mm, do wygrania. Mam ten jeden do rozdania. E, I rzecz polega na tym, że tak jak ostatnio to było, e, najaktywniejszy widz e, dostaje właśnie e, ten e, klucz. E, czyli e, może tutaj e, powiem i w opisie będziecie mieli dokładnie, jak to, e, jak to będzie przebiegało, ale nic poza e, lajkowaniem i komentowaniem nie wchodzi w grę, także udostępnianie i u-, da-, danie ulubione. Oczywiście, e, jeżeli będą jakieś remisy, to, to będę brał je pod uwagę, ale tak jak ostatnio ludzie byli zadowoleni, wszyscy e, dostali klucze na e-maile swoje, e, także ża-, żadnych skarg nie było, także mm, i tym razem e, mam nadzieję, że się uda e, to i najaktywniejszy widz y, będzie e, wylosowany właśnie, znaczy wylosowany, e, wygra, wygra najaktywniejszy e, widz y, i wiecie, mm, chodzi o to, że za lajki i komentarze dostajecie punkty. I ja sobie spiszę tak jak ostatnio, e, taką listę zrobię i e, udział e, będą mogli wziąć e, te osoby, które, które tu się zadeklarują w tym wideo. E, jeżeli mm, wezmę też pod uwagę takie osoby, które właśnie są na nowo i, e, i będą, jeżeli będą tylko chciały, no to, to napiszą w którymś tam albo mi na priv, albo coś takiego, mm, że też chcą wziąć udział w konkursie, żeby wygrać właśnie tego Mirror's Edge. E, gra będzie na pewno przeze mnie robiona seria Mirror's Edge, e, a wychodzi dopiero w dwa tysiące szesnastym, nie, sorki, albo w dwa tysiące szesnastym, albo w dwa tysiące piętnastym. Jest jeszcze sporo czasu do, do nowej części Mirror's Edge, także już dawno temu była zapowiedziana, a no a wyjdzie dopiero Niedługo, znaczy niedługo, wyjdzie za te dwa lata lub rok, jeżeli się nie mylę, ale wydaje mi się, że za dwa lata właśnie, bo chyba dwa tysiące szesnasty będzie dopiero, tak późno. Mm, także to tyle, no minęło już trzy minuty, widzicie. Ehm, I co, czy coś miałem dodać? Nie, chyba nie. Więc y, to by było na tyle. Punktacja ruszy od następnego filmiku, także niespełna miesiąc to nie będzie wiel-, wiele filmików, bo wiecie, że, że wysyłam co trzy dni e, filmy. Jeżeli... Może się postaram co dwa dni wysyłać, e, jeśli będę robił teraz jakąś e, seryjkę, bo mam, mam takie plany, e, więc e, to tyle. To nie będzie nawet dwadzieścia filmów, jeżeli będziecie aktywni przez dwadzieścia filmów, no to super i, i właśnie dam wam ten klucz, który mm, do tej pory... Aha, bo nie powiedziałem, e, ziomuś, e, ja pisałem do niego i e-maila na jego pocztę i, i pisałem na jego kanale prywatne wiadomości i na, e, i komentarze do jego i odpowiedzi jakieś, nic, no zupełnie nic się nie odezwał ziomuś. Także ja już przyjmuję, że, że po prostu albo porzucił jakoś ten, ten kanał, to konto, e, albo po prostu no już mnie olał całkiem, czy coś takiego, nie wiem. No i właśnie minęło chyba trzy miesiące, nic się nie zgłaszał, także ten klucz jest do wygrania teraz. Mm, I to by było na tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie. Bierzcie udział w konkursie, udzielajcie się, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, jeśli tego jeszcze nie robicie i do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.